Witam. Skończyłem misję na Draveka. No, długo filmów nie było, czasu nie ma na nagrywanie kompletnie, ale odbieramy Draveka i możliwe, że jeszcze pierwsza bitwa. Męczyłem się tutaj z tymi niektórymi misjami, była to masakra dla mnie, pewnie dla lepszych graczy nie. No ten czołg jest, to, jak to ludzie, lepsi gracze mówią, no Chieftain 2.0 po prostu, czeski Chieftain. To jest moja pierwsza nagroda 10 tieru i no jest, no, to jest ogromnie dobry czołg. Więc możliwe, że gameplay też będzie w tym filmie. Pierwsza bitwa. Chciałem ten czołg niemiłosiernie. No i w końcu go mam. Zacznijmy od modułów. Okej. Jeden haczyk dla zasady. I 10 zwykłych. I to, to i wybuchy. Nie mam niestety załogi. Skody nie posiadam. No. Czemu ta dwójka ma więcej perków? A.
To. Inżynier to gładka jazda. To. Malowanie. Gdzie to jest? Tak. No to nie wiem, na razie jakiś placeholder jako styl dam, najwyżej coś się wymyśli. O Jezus Maria, za dużo to. Dobra. Pierwsza bitwa. Lecimy. Może być fatalnie. No. Czołg, na który długo chciałem mieć. Długo go robiłem. Może... No. Zobaczymy, jak sobie będę nim radził. Mam nadzieję, że jak najlepiej. No to pewnie na początku to będzie takie mniejsze ogarnianie tego czołgu, bo nowy. Potem to może chociaż jedno wpadnie na tym czołgu. No, co prawda on jest chyba trochę łatwiejszy do zdobycia niż 260 i 279, więc mogą nie być takie wymogi jak na 260.
Everyone here will obey my command.
Następnym czołgiem właśnie do wbicia z dywizji będzie albo 260, albo ten, albo 279, ewentualnie kontynuacja tej klasycznej Legrosa. No. Pewno plusem tego czołgu jest to, że jest mobilny. To było na pewno. I brak garków na wieży, ale minusem są tu jego boczki nad gąsienicami. Się tam można wbić.
Jedyne, czego się można przyczepić, pamiętam, grając kiedyś Leopardem, to mogłem go bardzo łatwo przebić z bliska w przód. Chyba z Golda? Nie wiem, czy chyba wtedy miałem, nie pamiętam, czy miałem Golda, czy nie. Ale jak się zbliżył i byłem od niego wyżej, to można przebić go łatwo po bucie. To jest jedyny minus tego czołgu. Ale tak to jest git. Mi się podoba ten czołg. Fajne działo, to jest 260, tylko wersja czeska. Na pewno plutony tych czołgów są toksyczne. To wiem na pewno, ale nie mam snajperki, więc nie wiem. A chętnie bym chciał.
We did not pierce their armor.
Widzicie plutę górną. I opuszczanie też jest najlepsze.
We are immobilized. Track fixed. Now, move.
Czołgami. Tam tutaj nie będzie fajnie grać. Ten czołg, mimo że jest na wieży, ma brak opuszczania. To jest jego problem. Właśnie ten brak opuszczania mnie denerwuje trochę. Nie jestem też może najbardziej skillowym graczem, więc nie wiem, może wymagania spadną. Gracze może będzie łatwiej go zmarkować.
Ah, ricochet.
O! Super. Rykoszet od bata.
Enemy armor penetrated.
Plus też tego czołgu to real. Najlepszy gracz nie należy. O! Świetne.
Our shot did not go through. We did not pierce their armor.
Zbyt bardzo z biodra chcę strzelać tym czołgiem. No jak mówiłem, to jest bitwa do trybienia się w tym czołgu.
Penetration! Obliterate them! They're trying to immobilize us! One of our tracks is damaged. We shall find another enemy to destroy. Enemy armor penetrated.
Do niego strzela, tylko zetkę. To jest po mnie.
Enemy is hit.
No.
Ready to fire. On to the next target.
No.
We will be back.
Czołg jest fajny, tylko muszę się w niego wtrybić, ale wyniki będą na pewno lepsze.
To jest pierwsza moja bitwa. No, trzy koła nie ma. No, ale to jest dobry czołg. Jest mocny, tylko muszę się wtrybić w niego. Więc no to tyle na tego filmiku. No to jest taki czołg, bo OP. Na klanówkach będzie chyba go jest pełno, nie wiem, mój klan jest aktywny, to świetnie, jest bardzo aktywny. Nic nie grają. No. To tyle. Tyle na tym filmie. Cześć.